Po raz kolejny i ostatni w dwa tysiące dwunastym roku radni miejscy stanęli przed wyborem patrona niedawno ukończonej inwestycji. Do porządku dziennego obrad sesji Rady zgłoszona została przez Prawo i Sprawiedliwość zmiana.
O nadaniu nazwy rondu na skrzyżowaniu ulicy Kopernika i Alei Jana Pawła imieniem księdza prałata świętej pamięci Henryka Jankowskiego.
Według przewodniczącego Rady Miasta zgłoszony projekt jest niezgodny z uchwałą w sprawie systemu nadawania nazw drogom, placom i innym obiektom użyteczności publicznej w mieście Starogard Gdański, co potwierdziła pani prawnik.
Użyte w tym punkcie szóstym określenie, że nazwy pochodzące od nazwisk osób nie powinny być nadawane wcześniej niż po upływie pięciu lat od daty śmierci upamiętniającej osoby, należy traktować jako stwierdzenie kategoryczne.
Po tej opinii swój projekt uchwały w tej sprawie złożył klub radnych Platformy Obywatelskiej.
Nadaje się rondu u zbiegu ulic Mikołaja Kopernika i Alei Jana Pawła drugiego nazwę Rondo Świętego Wojciecha.
Obie proponowane zmiany zostały poddane pod głosowanie Rady i żadna z nich nie uzyskała wymaganej liczby głosów, aby w ogóle rozpocząć debatę na trwającej sesji. Prawo i Sprawiedliwość zapowiada, że do tematu powróci.
Będziemy szukać rozwiązania w rozmowach z Platformą Obywatelską. Bezpośrednio będziemy nakłaniać osoby z Platformy Obywatelskiej mimo wszystko do głosowania za naszą propozycją.
Wobec tego mamy czas przynajmniej do następnej sesji Rady, a w międzyczasie poprosiliśmy mieszkańców do wyrażenia swojego zdania na ten temat w zamieszczonej sondzie na portalu stolica kociewia kropka p l.